Witam wszystkich serdecznie w pierwszym filmiku szybkich informacji pszczelarskich. Będzie to seria filmów dosłownie króciutkich, 2-3 minutowych, w których będę pokazywał to, co się aktualnie dzieje na pasiece, na co zwrócić uwagę. W jak najkrótszym czasie będę starał się to skondensować. Dzisiaj porozmawiamy na temat tego, czy należy zaglądać do rodzin pszczelich w okresie zimowli, czyli od połowy listopada do połowy lutego. Większość pszczelarzy uważa, że nie należy zaglądać do rodzin pszczelich, tylko zakarmić porządnie i dopiero w marcu przeglądać, a niektórzy pszczelarze twierdzą, że należy co jakiś czas doglądać tych rodzin pszczelich. Jakie jest moje zdanie w tym temacie? Otóż to zależy. Zależy od sytuacji, ale od jakiej sytuacji? Pierwszą taką sytuacją, w której możemy zaglądać do ula zimą, jest sprawdzenie stanu pokarmu. I dotyczy to bardziej drugiej części zimowli, niemniej no, początkujący pszczelarze może być taka sytuacja, że pszczoły nie chciały wziąć z jakichś tam przyczyn większej ilości pokarmu, no i się martwią. To jest odkład z czerwca. Dzisiaj jest 2-3 stopnie w tym momencie, w nocy był przymrozek, widzimy, że te pszczoły są dosyć ściśnięte i bardziej w dół ułożone. Natomiast wszystkie uliczki są zajmowane. Widzimy tutaj nawet, jakbym latarką poświecił, ta ostatnia uliczka również są pszczoły, tylko tutaj tej z zewnętrznej strony nie ma. Ta dzika zabudowa tutaj, nadbudowa nad ramkach powstała przy zakarmianiu pszczół we wrześniu. Ja to przy pierwszym przeglądzie wiosennym ładnie sobie wyczyszczę, nawet widzę, że tutaj mam propolis. Ja tutaj dałem 16 kg inwertu. Pszczoły zostały zredukowane na te 7 plastrów, które tutaj są teraz widoczne przed zakarmianiem, więc ja mam pewność, że w tym ulu ten pokarm został zmagazynowany. Pszczoły wybudowały tutaj dziką zabudowę, którą ja już usunąłem, bo była sucha. Pszczoły w okresie, gdy są takie dodatnie temperatury, kłąb jest rozluźniony albo jeszcze nie zawiązany, one zabierają z boku gniazda pokarm i przenoszą do środka tutaj, gdzie wygryzł się czerw, gdzie mają miejsce i wiedzą, że tutaj będzie kłąb. Natomiast gdy jest bardzo zimno, gdy jest mróz i kłąb jest ściśnięty, pszczoły nie przejdą w bok, żeby wziąć pokarm. Mogą się przesunąć ewentualnie tutaj, bo widzimy, że tutaj jest pusto przy tej ściance, bo pszczoły wiążą kłąb od wylotka, szczególnie w ulach syntetycznych tutaj z przodu i wiążą się jeszcze do tego boku. Wszystkie rameczki są obsiadane. Ja mało tego, że dałem 16 kg inwertu i jestem pewien, że on tu jest, to dwa, po zakarmianiu, początkiem października, w części uli, nie we wszystkich, wykonałem taki przegląd kontrolny. I wtedy zobaczyłem, że te plastry boczne są całe w 100% zalane, a te tutaj mają minimum te 12, szczególnie tutaj, w tym miejscu, gdzie wiem, że będzie kłąb. Był czerw wielkości pięści na trzech ramkach jeszcze, początkiem października, ale ja sprawdzałem, czy ta wysokość, ta droga pokarmowa przy tej beleczce wynosi te 12-15 cm i wynosiła. Przeglądałem w kilku ulach, rodziny o tej samej sile, odkłady wykonane w tym samym czasie. Przeglądam tylko kilka, jeśli w każdym jest w porządku, nie przeglądam już wtedy wszystkich, bo raz, że czas, dwa, że nie ma potrzeby tutaj przeszkadzać. Ja jestem pewny i do czego zmierzam? Że nie będę tutaj zaglądał może dopiero pod koniec stycznia. No nie ma możliwości, żeby przy takiej małej ilości czerwiu, przy takich temperaturach jak teraz przychodzą, przy braku dopływu pyłku, No one nagle zużyły ten pokarm, jak jest tam 12-15 cm. Tutaj spokojnie 2 miesiące najbliższe daje spokój tym pszczołom. Druga sytuacja, w której należy zajrzeć do rodzin pszczelich, a wręcz jest to obowiązek każdego pszczelarza, przed oblotem pszczół. Może to być oblot śródzimowy, może to być oblot wiosenny, różnie się zdarza już u nas w tym momencie. Trzeba zobaczyć, czy rodziny się nie osypały, czy są wśród naszych wszystkich rodzin takie rodziny, które z jakichś powodów się osypały. Nie musi to być brak pokarmu, bardziej tu mam na myśli choroby, czy to nosema, czy waroza. No różne są, to dotyczy bardziej początkujących pszczelarzy, gdyż no, potrafią się przejechać na tych chorobach. Tutaj wszystko jest w porządku, wszystko jest w porządku, a nagle rodzina się osypuje. I chodzi mi tutaj o to, że inne rodziny, tam zostaje pokarm w takiej rodzinie i inne rodziny po oblocie poczują te węglowodany i wlecą do tego ula i go rozrabują. I niestety te spory wszystkie pozabierają i zarazimy nasze pszczoły, wszystkie innych okolicznych pszczelarzy w promieniu. Tutaj no, na wiosnę tak pszczoły nie latają, powiedzmy 3 kilometry, no powiedzmy w promieniu kilometra i te spory się rozniosą. Moim zdaniem to jest bardzo ważne i trzeba uświadamiać wszystkich w koło, żeby zaglądali do rodzin przed oblotem. Tutaj często się wymienia dennice przed oblotem, więc się widzi, która rodzina się osypała, która nie. No ale czasem są te obloty wcześniej albo niektórzy nie wymieniają tych dennic. Przez nasze zaniedbalstwo i niedopilnowanie narażamy inne pszczoły, innych pszczelarzy, ale i nasze. I później jak to się wszystko tutaj rozsypie, to to jest długofalowe i my będziemy mieli kłopoty przez najbliższe kilka lat. Więc naprawdę to jest najważniejsze, żeby sprawdzać, czy te kolonie żyją, żeby nie było rabunków. Poprzez sprawdzanie mam na myśli oczywiście nie przeglądy przed oblotem pszczół, tylko uświadomienie, sprawdzenie, czy ta kolonia żyje. Jest wiele sposobów. Można zajrzeć pod powałkę, można zajrzeć przed folię, można zmierzyć termometrem ściankę, czy jest ciepło, czy nie jest ciepło. Można zobaczyć przez wylotek, czy nie są osypane w dużej ilości pszczoły. Można puknąć lekko w ul i posłuchać uchem, one wtedy zawrzęczą, usłyszymy, że ta kolonia żyje. Więc ja tutaj nie mówię, że robimy przeglądy, tam wyciągamy nic, absolutnie, to nie jest czas. Po oblocie przy temperaturach powyżej 15 stopni, później w jakimś tam celu dopiero przeglądamy rodziny pszczele. Tutaj tylko sprawdzamy, czy te rodziny żyją.